Specjalny Ośrodek Wychowawczy Sióstr Orionistek we Włocławku jest niepubliczną placówką wychowawczą przeznaczoną dla trzydziestu dziewcząt. Głównym celem naszego ośrodka jest przygotowanie dziewcząt do codziennego życia. Nasza praca opiera się na pięciu podstawowych zasadach. Bezpieczeństwo i zdrowie, relacje społeczne, kultura osobista, rozwój zainteresowań i wychowanie chrześcijańskie. Wychowawcy prowadzą zajęcia takie jak muzyczno-teatralne, plastyczne, sportowo-rekreacyjne, kulinarne, zajęcia z języka angielskiego, zajęcia terapeutyczne i zajęcia rewalidacyjne. Bardzo staramy się o to, aby ten dom był przede wszystkim bezpieczny i przyjazny naszym podopiecznym. Dlatego wszelka pomoc jest, jest to dla nas y, ogromna radość, że są osoby, które, które nas zauważają i chcą nas wspomóc.